Witam Państwa bardzo serdecznie. W dniu dzisiejszym wykonamy kolejny test na maszynie trybologicznej. Pokażemy, jak chroni powierzchnie metalowe w silniku sam olej Castrol pięć W trzydzieści i jak chroni powierzchnie metalowe ten sam olej po dodaniu preparatu. Przygotowujemy maszynę trybologiczną do testu. W tym celu umieszczamy wałek metalowy, na który będzie działała siła tarcia przez rolkę prowadzącą. Do korytka nalewamy olej Castrol Edge pięć W trzydzieści. Rolka prowadząca zostaje umieszczona w oleju i za pomocą klucza dynamometrycznego będziemy zwiększali siłę tarcia występującą na powierzchni rolki prowadzącej i naszej próbki metalowej. Uruchamiamy maszynę trybologiczną. Za chwilkę zobaczymy, jakich zniszczeń dokonało tarcie. O Holender, gorące. No, zniszczenie jest dość spore. Przesuniemy teraz wałeczek odrobinkę w inne miejsce i spróbujemy użyć takiej siły, żeby maszyna trybologiczna zatrzymała się. Zaraz jak to było. W tą stronę musimy przesunąć.
Jak Państwo widzieliście, użyliśmy siły około osiemdziesiąt niutonometrów, co było widoczne tutaj na tej skali. Postaramy się w tej chwili dojechać do stu dwudziestu niutonometrów i zobaczymy, co stanie się z naszą próbką. Gorące. Ups. Zniszczenie jest dość spore. Opiłki. To było przy osiemdziesięciu niutonometrach. To zniszczenie jest przy stu dwudziestu niutonometrach. Chwileczkę, wytrzemy próbkę. Próbka jest gorąca. Troszkę nam się zachlapało wszystko, no ale... osiemdziesiąt niutonometrów zniszczenie i sto dwadzieścia niutonometrów. Teraz tą samą próbkę umieścimy w naszej maszynie, z tym, że do naszego oleju, w miejsce oleju, w miejsce oleju dodamy preparat Engine Treatment i ponownie uruchomimy, uruchomimy maszynę trybologiczną, aby przeprowadzić test, tym razem z dodatkiem preparatu Prolong.
Użyliśmy dokładnie tej samej próbki, tylko wkręconej odwrotnie, tak żeby nie było podejrzeń, że próbka do testu jest jakaś inna. Mamy tutaj zużycie materiału przy sile osiemdziesiąt niutonometrów, z tym, że w oleju był użyty preparat Prolong Engine Treatment. Po drugiej stronie są zniszczenia wywołane w wyniku tarcia, kiedy metal chronił sam olej, a po drugiej stronie, nawet trudno jest tutaj znaleźć, o w tej chwili tutaj widać, jest zniszczenie niewielkie, kiedy do oleju zastosowaliśmy jeszcze preparat Prolong. Dobrze, wkręcimy jeszcze raz tą samą próbkę w innym miejscu i postaramy się użyć też siły sto dwadzieścia niutonometrów i zobaczymy, jakiego zniszczenia dokonamy. Możesz pokazać jeszcze tutaj amperomierz na wszelki wypadek.
Zniszczenie. Akurat udało mi się tak przykręcić, żeby było widać porównanie między zniszczeniami wykonan-, dokonanymi przez olej i olej z preparatem. Widać, że różnica jest kolosalna. Praktycznie zużycia materiału nie widać tutaj. Obok jest zużycie metalu przy sile osiemdziesiąt niutonometrów, a tutaj przy sile sto dwadzieścia niutonometrów.
Wykonany test na maszynie trybologicznej pokazał, że oleje z dodatkiem preparatu Prolong lepiej chronią powierzchnie metalowe niż sam olej.